Światło, które pękło, wszechświat nie był już taki jak dawniej. Odkąd rdzeń wieczności otworzył międzywymiarowy tunel i pozwolił cywilizacji Dominium przetrwać w nowej rzeczywistości, wśród gwiazd zapanowała krucha harmonia. Federacja pozwoliła odetchnąć flotom, a ludzie z odległych kolonii pierwszy raz od lat poczuli coś, czego niemal zapomnieli. Spokój. Ale każdy, kto znał historię gwiazd, wiedział jedno. Wszechświat nigdy nie pozostaje spokojny na długo. W pustce, za zasłoną energii tunelu międzywymiarowego, coś drgnęło, jakby oddech niewidzialnego kolosa zakołysał tkaniną rzeczywistości. Tunel, niegdyś stabilny, zaczął pulsować słabym, złowrogim światłem. A pewnej nocy, o ile noc można było mierzyć w kosmicznej otchłani, rdzeń wieczności przemówił, nie słowami, lecz zapomnianą częstotliwością, której nie powinien był już emitować. Sygnał, wołanie. I to właśnie ten sygnał jako pierwsza usłyszała telepatka Lyra. Rozdział pierwszy. Krzyk w pustce. Lyra zerwała się ze snu. Jej włosy uniosły się jak w nieważkości. Choć Aurora siedem odpoczywała spokojnie na orbicie nad planetą Helion dziewiątym. W jej umyśle wciąż brzmiała echo energia rdzenia. Natarczywa, chłodna, obca, a jednak znajoma. Poczuła, jakby coś próbowało sięgnąć jej świadomości. Nie brutalnie, nie agresywnie, ale desperacko. Komunikat, ostrzeżenie, prośba o pomoc. To się nie dzieje, wyszeptała w ciemności. Za oknem jej kabiny gwiazdy wydawały się migotać nienaturalnie, jakby cały kosmos wstrzymał oddech. Lyra dotknęła skroni. Krótki ból przeszył ją jak iskra. Wtedy zobaczyła obraz. Nie z jej snu, nie z jej wyobraźni, z pamięci rdzenia, migawka, przestrzeń rozdzierana na pół, kolosalne cienie, większe niż pancerniki Dominium. I głos, który nie miał prawa istnieć. Nadchodzi koniec, który nie należy do żadnego z was. Lyra wciągnęła gwałtownie powietrze. Dobiegły ją szybkie kroki na korytarzu. Drzwi otworzyły się, a w progu stanęła kapitan Ariel Voss w lekkiej zbroi. Lyro. Kapitan spojrzała jej w oczy. Też to poczułaś, prawda? Telepatka skinęła głową. Rdzeń. On znowu się budzi. Rozdział drugi. Narada strażników. Kilka godzin później w głównej sali dowodzenia Aurory siedem zebrała się cała załoga. Torgal stał nieruchomo, jego krystaliczne ciało odbijało holograficzne światło mapy gwiezdnej. Kai, cybernetyczny strateg, przesyłał impulsy do swoich implantów, analizując odczyty z rdzenia wieczności. Kapitan Voss patrzyła na nich z napiętą powagą.
Sygnał jest starożytny, oznajmił Kaj. Dużo starszy niż wszystko, co znaleźliśmy w archiwach Federacji. A co gorsza, nie pochodzi z tunelu, który rdzeń otworzył. Torgal zmrużył kryształowe oczy. Zatem skąd? Kaj uruchomił kolejny hologram. W przestrzeni pojawiła się mapa nieznanej części galaktyki. Obszaru, którego Federacja nigdy nie skartografowała. Zakrzywienie czasoprzestrzeni wyglądało tam, jakby ktoś wgniótł kosmos od środka. Stąd, wskazał Kaj. Obszar określony kiedyś jako strefa ciszy. Lyra zadrżała. Nie ma tam nic żywego, nic, co mogłoby wysłać taki sygnał. Kaj odparł. A jednak ktoś go wysłał. Kapitan Voss wzięła głęboki, kontrolowany oddech. Aurora siedem jest jedynym okrętem zdolnym przetrwać podróż w tej części galaktyki. Nasza misja jest oczywista. Torgal uniósł głowę. Wyruszamy? Ariel skinęła. Tak, ale bądźcie świadomi, rdzeń nie ostrzegał nas bez powodu. Tam, dokąd lecimy, nie obowiązują zasady, które znamy. Lyra zamknęła oczy i szepnęła: Widziałam cienie, ogromne cienie. One budzą się. Torgal zacisnął kryształową dłoń na rękojeści swojego młota energetycznego. Cóż, czas obudzić też naszą odwagę. Rozdział trzeci. Strefa ciszy. Statek wleciał do obszaru, gdzie kosmos wyglądał, jakby umarł. Nie było gwiazd, nie było pyłu, nie było nawet ciemności, tylko pustka. Absolutna. Silniki Aurory siedem pracowały w trybie wymiarowym, analizując, w którą stronę należy lecieć, gdy nie istniało już pojęcie kierunku. W radarach pojawiały się anomalie, które znikały równie szybko, jak się pojawiały. To miejsce jest jak cisza przed narodzinami wszechświata, powiedział Kaj. Lyra spojrzała w nicość. Albo po jego śmierci. Nagle coś zaświeciło się w oddali. Nie światło. Raczej zarys istnienia, jakby ktoś zapalił zapałkę we wnętrzu Czarnego Oceanu. To punkt źródłowy sygnału, oznajmił Kaj. Ariel wydała rozkaz. Zbliżamy się. Powoli. Gdy Aurora siedem przesuwała się przez pustkę, zaczęły materializować się struktury. Gigantyczne, kolosalne, nienaturalne, wyglądały jak monolity z czystej energii, ale nadgryzione przez erozję czasu. Lyra szeptała: to nie budowle, to wspomnienia, które próbują stać się materią. Monolity zaczęły pulsować, zgasły, rozjarzyły się mocniej, aż w końcu wszystkie jednocześnie otworzyły się, jakby kosmos wciągnął pierwszy oddech po milionach lat. I wtedy zobaczyli to. Rozdział czwarty. Istoty zza czasu. W centrum monolitów unosiła się forma, nie miała kształtu. Światło i cień zarazem. Jakby hologram, gigantyczne,